To jest kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj zagram w Bed Warsy. I zaraz będę miał 12 żelaza. Dobra, nie, 11 mam. Potrzebuję 12, żeby mi wystarczyło wełny. Szybko ja obuduję łóżko. Dobra. Dawno nie grałem w Bed Warsy, więc tą arenę mogę przegrać. Tutaj jest, nie, nic nie ma w tej skrzyni. Dobra, ale dobudowuję się do tamtej wyspy. Mam nadzieję, że trafiłem na jakiegoś dobrego gracza. Ale dobra. Dobra, diaksy są. Nie, prawie spadłem z diaksami. Ale pewnie mnie nie stać na żaden upgrade 6 diaksów. Dobra, pułapkę kupię. Tego diaksa odłożę do skrzynki. Różowi budują bazę pod wyspą. No to nieźle. No to bym się dobudował do różowych. Ej, cześć. Nie, różowych nie ma. Ej, no to co jest? A nie, każdy... Nie. Ej, dziwne to jest, że każda wysepka ma taką białą wełnę pod sobą. A, to jest... Dobra. Odłożę te diaksy. Dobra, i lecę na emsy. Mój typ już poleciał na emsy. Aj, dobra, tam jest niebieski. Dobra, mój typ się buduje. O nie, niebieski ma ten lepszy miecz. Szybko rozklepię tego niebieskiego. Wiem, że to się źle skończy, ale idę do niebieskich. Jeszcze zbiorę te jego ity.
Nie chcę kotku już. Dziękuję.
Dobra.
Lecę tu. O nie. Oni mają ten, obudowane sandstone'em. Dobra, no to nie mam, no to muszę sobie kupić kilo w takiej rzeczy. No i halo. No nie zbagowałem się w klocku. Jak? Czy ktoś mi powie jak? Jak ja się... Czekaj, napiszę do mojego typa. Pomóż. Zbagowałem się w klocku. Pomóż, zbagowałem się w klocku. A ja zaraz spadnę pod dół mapy. Ale dobra. No nie, ta mapa jest bardzo zbagowana. Nienawidzę tej mapy. Ale jakby ktoś mnie musi zabić, żebym się odbagował. No nie. Naprawdę. Naprawdę. Musiałem się zbagować w klocku. O nie, spadłem pod mapę, ale mnie cofnęło. Dobra, chociaż już jestem trochę wyżej. Nie, co jest? Zbagowałem się w klocku. Jeszcze wpadnę zaraz pod mapę. Co by tu zrobić? Może shifta? Nie, czekaj, jak ja w ogóle A, tak ja wyglądam zbagowany w klocku. Aha, dobra. No ja jeszcze będę pływał w tym klocku, no pięknie. Jak ja bardzo kocham ten serwer. Nie no, kocham naprawdę ten serwer, ale nie kocham bedwarsów na tym serwerze. Cześć, może tarczą jakoś się odbaguje. Ale ktoś mnie musi zabić, żebym się odbagował. Ale na razie nikt nas nie atakuje, bo jakbym chciał, żeby ktoś nas zaatakował, to oczywiście nikt mnie nie atakuje, ale jak nie chcę, to mnie atakuje każdy. Z każdej strony. Najgorzej na świecie. Więc no, odbaguję się z tego klocka w końcu. Co jest z tym klockiem? O, spadałem pod mapę, jak fajnie.
Co jest? Bagowałem się w klocku. Dobra. No ja się spróbuję jakoś odbagować, tylko nie wiem jak. A łóżko niebieskich zostało zniszczone. Szkoda, że nie białych. Chętnie bym przegrał tą arenę. No nie, mój typ już... Znaczy fajnie, mój typ już ma diaksową zbroję. Ale ja nie. Tak długo siedzę w tym klocku. No nie, ten typ nawet mnie może pomóc. Może wędką. Czekaj, napiszę mi. Może jakoś... Co jest? Ej, co chwila mi się... A, dobra. Łóżko czerwone zostało zniszczone. Może jako... No nie, jeszcze mi się popsuł. No pięknie. Dziwne to, ale... Halo. No nie, ja się baguję cały czas w tym klocku. Czekaj, jakoś próbuję się przekręcić do tych villagerów. No nie, ale nie mogę ich dosięgnąć. Szkoda, że nie da się jakoś wyjść z tej areny. Czekajcie, komendą o... Puść? Może? Nie. O. Puść. Nie, czekaj, jakiś musi być sposób. Biały wygrywa rundę, ja byłem zbagowany cały czas w klocku. Nic nie robiłem, a biały wygrał rundę, czyli ja. Jej, jak fajnie. Po prostu pięknie. Byłem cały czas zbagowany w klocku, a wygrałem rundę. No pięknie. Moja najpiękniejsza arena na świecie. Dobra. Spadam. Ej, co tu jest? Nie. Ale dobra.
Dobra, może... To jest w ogóle cały... Nie. W ogóle nie widać mojej ręki. Jak jest się w tym lobby... A, dobra. Dobra, ale może... No... Dobra, wchodzę po prostu do byle jakiej losowej areny. Wybieram team żółty. Klasycznie. Dobra. Ale pewnie nikt nie dołączy do tej areny, bo mało osób gra w Bedwarsy. Ja w ogóle dlaczego tak mało osób gra w te Bedwarsy? Dziwne. Ale dobra. No dobra, tutaj nikt nie dołączy. Ale normalnie wiem, jaki będzie tytuł tego odcinka. Nic nie robiłem, a wygrałem rundę. Może tu? Dobra. Wybieram... O nie. O nie, nie ma teamu żółtego. Dlaczego? Dobra, no to wybiorę pomarańczowy. Jest podobny do żółtego. Dobra. To typ robi awczy? Nie, zielonych. No to ja też wybieram zielonych. Aha, typ będzie awczył, dopóki nie zacznie arena. Dziwne. Typ jest jakiś opętany, co chwila stoi. Biegnie, stoi. Biegnie, stoi. Wiem, co pewnie robi. Pewnie sobie ten... Pewnie sobie aktywuje cheaty, flya pewnie. Pewnie flya sobie aktywuje. Fajnie mieć cheatera w drużynie. Dobra, ale... No czekam. Dobra, kiedy ktoś w końcu dołączy? W ogóle gra mi się ciągle baguje. Mam nadzieję, że ta arena się tak nie zbaguje. Ruiny, mapa ruiny. Dobra, zieloni kontra jeden czerwony. Dobra. Mam z tą drużyną szansę, jak nie wiem. To nie jest nawet drużyna. <laughs> O, jak szybciej to się generuje.
Dobra, tutaj 12 się nie da uzbierać. Nie, tutaj są upgrade'y. Kupię wełnę. To jest... Co? Co? Ja się pytam, co? Dobra, wiem jak, albo wiem, jaki będzie odcinek. Znaczy tytuł tego odcinka. Bedwarsy się stały super łatwe. Dobra, ale lecę jakieś mystery boxy, tylko nie wiem, jak te mystery boxy otworzyć. Tutaj są. Nie masz dostępu mystery boxów, ale też mam 10 mystery boxów. Menu prezentów. Wróć. Informacja o mystery boxach. Stwórz mystery boxa, multi otwieranie. Multi otwieranie. Otwórz. Nie, 20. Nie masz wystarczająco mystery boxów, ale ja już uzbierałem 20. Nie, ja naprawdę nie wiem, o co tu tutaj chodzi. Dobra, tutaj dołączam do tej arenki. O, dobra. Jestem żółtym, jak fajnie. Tylko gdzie tu jest generator? A, znam tą mapę, dobrze. No nie, mój typ opuścił rundę. Dobra, na zielonych idę, bo zieloni też mają mało teammateów. I 12 żelaza mi się nie chce zbierać. Muszę być szybki. Od razu na diaksy lecę. Nie! Pff, prawie spadłem. Dobra. Ale lecę. Dobra, tylko dwa diaksy niepotrzebne mi są, wywalę je tam. I dobra. Lecę dalej. O, ktoś już jest? Ej, ale czerwoni mnie atakują. No ja chciałem zielonych atakować, nie tych głupich czerwonych. Dobra, jednak nazwę to. Dobra, zabijcie mnie, i tak nie mam z wami szans. No, zabijcie mnie, i tak nie mam z wami szans. Dobra, jednak to nazwę, jednak będzie tytuł nic nie robiłem, a wygrałem arenę na Bed Wars. Ale dobra. Nie, to jest opuść. Zmień prędkość, nie, dobra. Myślałem, że tu będzie do przechodzenia do kolejnej areny.
Dobra. Jak tutaj jest kolejka, ale tam gdzie już jest trochę osób. U mnie nic nie ma. Dobra, no to wezmę tropiki. Dobra, standardowo żółty kolor. Dobra. Dobra, szybciej. Ten gracz nie chce dołączać. Dobra, opuszczam arenę. I chyba to jest tyle z tego odcinka. Naprawdę dzisiaj dziwne rzeczy się podziały. Więc to jest koniec tego odcinka i elo. Ej, czekajcie, jeszcze się nie zakończył. Dobra, i elo.